Giełda to już nie tylko wrzawa i telefony. Cyfryzacja zmienia rynki finansowe. Poznaj Tradeweb Markets, giganta, który sprawia, że inwestowanie staje się szybsze, a świat finansów idzie z duchem czasu. Tradeweb to czołowa platforma do elektronicznego handlu różnymi aktywami, od obligacji po fundusze ETF. Ich model biznesowy opiera się na dostarczaniu płynności i przejrzystości na rynkach. Coraz więcej transakcji odbywa się cyfrowo, co daje im ogromny potencjał wzrostu. To właśnie ich pozycja na rynku, która jest kluczowa dla globalnych rynków finansowych, czyni ich tak solidną spółką. Tradeweb wyróżnia się konsystentnym wzrostem przychodów i solidnymi fundamentami. Co więcej, ich ekspansja i inwestycje w nowe technologie zapewniają im przewagę nad konkurencją. Firma regularnie wypłaca dywidendy, co czyni ją atrakcyjną dla inwestorów szukających pasywnego dochodu. Te stabilne zyski i dywidenda to silne argumenty za dywersyfikacją portfela. Jak myślisz, czy przyszłość handlu leży w cyfrowych platformach? Czy wolisz inwestować w takie firmy niż w tradycyjne banki? Podziel się w komentarzu.
Obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Link do mojego bio znajdziesz w opisie. Pamiętaj, to tylko szybka analiza, a nie porada inwestycyjna. Zawsze rób własne badania.